23 czerwca. Co za piękny poranek. No, nawet się przygotowałam do tego wyjścia dzisiejszego. Mam parasoleczkę, zaczyna padać piękny deszcz. Cichutko, bezwietrznie. Ptaszyna. Polanka zarasta jak co roku. Tydzień mojej nieobecności, a tu zielska narosło tyle. Ale pięknie. Pięknie jest wrócić w te miejsca, które człowiek lubi, które zna, które może nazwać domem. A jadę trochę na zmęczeniu, bo wczoraj powrót z podróży, późno wieczorem. No to wiadomo, że człowiek tak od razu nie zaśnie. No to przychodzą takie myśli różne. Po tych radościach, po tych euforiach, żeby nie dogoniła mnie pustka. Żeby nie dogoniła mnie pustka. No, wydaje mi się, że to jeden z najgorszych stanów duszy. A co ja robię, żeby nie dogoniła mnie pustka? Ano, przychodzę w takie miejsce jak to. Albo odczytuję komentarze pod moim filmem, pod moimi nagrywankami. A wczoraj zajrzałam wieczorem do komputera, a tam taka niespodzianka. Tyle miłych słów, które pozwalają nabrać pędu, żeby nie dogoniła mnie pustka. Tyle pięknych słów, które zachęcają, żeby to robić nadal, żeby czegoś chcieć, żeby się uśmiechać do każdej z chwil. To napędza. Dziękuję Wam, mili ludzie, za te wszystkie słowa. I dziękuję Tobie, Czesławie, że podesłałaś mi słuchacza. I to jeszcze takiego, który po prostu słuchacz, słuchaczka raczej od razu postanowiła napisać mi coś miłego. Dzięki. Ach, tęskniłam za moim YouTube'kiem. Tęskniłam za moją polanką. Nie wiedziałam tylko, że mnie przywita dzisiaj tym pięknym, leciutkim, cieplutkim deszczem. To, no, takie powitanie może być. Żeby nie dogoniła mnie pustka, muszę zapytać mojego serca.
Czego właściwie chcę? Kiedy jest radosne, a kiedy jest smutne? A może te smutki to są takie wydumane więcej? Może. Żeby nie dogoniła mnie pustka, każdego dnia muszę wyrazić moją wdzięczność dla wszystkiego, czego jestem udziałem, czym uczestniczę. A to chyba to samo, co podziwiam. Moją wdzięczność, że mogę tu być i iść tą ścieżką, słuchać cudownego szmeru deszczu. A dzisiaj nawet osika nie drży, a to ciekawa historia. Ale jest kompletnie bezwietrznie. Cudownie. I wcale nie nudno. Żeby nie dogoniła mnie pustka, muszę wiedzieć, że zawsze jest przewaga ducha nad materią. Nie ma inaczej. Tak właśnie jest. A jeśli zbyt, zbyt, zbyt mocno przywiązuję się do materii, to wtedy pustka ma ogromne szanse, żeby mnie dopędzić. To mi chyba nie grozi. Piękne stroje, wspaniałe kosmetyki, bogactwo, samochody. <laughs> Nie powiem, kasa się przydaje, a choćby po to, żeby powędrować w miejsca, do których człowiek mógłby nie zawędrować, gdyby tej kasy nie miał. Ale nie materia, nie materia, nie, nie, nie. Każdy to wie, ten milioner też to wie. Ciągle szuka, ciągle szuka, no i znajduje na chwilę. A co potem? A potem ten strach, że pustka dopadła, że nie wiadomo co dalej. Wszystkie zachcianki spełnione. A jeśli nie mam tych stałych punktów odniesienia, tych, które pokrzepią mojego ducha zawsze, To wtedy jest źle. To wtedy jest ogromne ryzyko, że pustka dopędzi, złapie i przydusi. A uwolnić się od niej to wcale nie jest prosta sprawa. Można sięgać po różne sposoby, te takie najłatwiejsze. Narkotyki, alkohol, używki wszelkiej maści i tak dalej. To uciekanie w te dobra materialne można oczywiście, tylko na chwilę. Bo tak naprawdę nie tędy droga. A jaka ja mądra. <laughs> Jaka ja mądra, dobrze sobie zdać sprawę. Z różnych rzeczy, z różnych spraw, zdać sobie sprawę z różnych spraw. Zastanowić się, co z tą wiedzą zrobić. Zakopać ją znowu głęboko, udawać, że jej nie ma, albo przyjąć jako coś oczywistego, co jest, co będzie i się nie zmieni. Pogodzić się? A to może i dobre słowo. Ale tak dużo się uczę ostatnio. I tak się cieszę z tego, że tyle się nauczyłam i tyle się jeszcze nauczę. Żeby nie dogoniła mnie pustka, to chcę się uczyć każdego dnia. A ileż to ja razy już to powtarzałam. No i dobrze, oj tam, oj tam. Oj tam, oj tam. Cudownie jest każdego dnia budzić się z radością. Czy tak jest? No nie jest tak. A to straszne. A ilu ludzi cierpi gdzieś tam w szpitalach, ciężko chorych, albo nieuleczalnie chorych, albo kończących życie, tych, którzy już nic nie mogą koło siebie zrobić na przykład. Ja nie mogę. Tego chyba człowiek najbardziej się boi. Ach, ile ja znam takich przypadków. Brrr. Panie Boże, obroń mnie przed tym, żeby nie dogoniła mnie pustka. Wierzę w dobro, życzliwość, prawdę, miłość, nade wszystko miłość. We wszystkich jej przejawach.
Cieszę się, że mam te swoje 65 lat z hakiem już. I ciągle jestem ufna w to wszystko jak dziecko. I kocham to w sobie, że hej, żeby nie dogoniła mnie pustka. Tak właśnie. Więc myśli moje jasne, a serce radosne, czego życzę wszystkim, wszystkim. A nade wszystko tym, którzy mają te chwile złe, te chwile wątpiące, te ciemne pokłady w swojej duszy. A przegnać to, a popędzić niech sobie idzie daleko, nawet nie tam, gdzie pieprz rośnie, gdzieś niech znika w cholerę. Pozdrawiam serdecznie wszystkich słuchających z tymi właśnie życzeniami, żeby nie dogoniła mnie i was pustka. Trzeba się trochę postarać. Pięknego, radosnego, spokojnego dnia, wypełnionego miłością.